Półwysep Helski to jedno z najbardziej malowniczych, unikalnych miejsc na mapie Polski. Wąski pas lądu, który niczym zielony most łączy ląd stały z sercem Bałtyku, zachwyca nie tylko krajobrazem, ale i niepowtarzalnym klimatem. Jurata to perła polskiego wybrzeża. Położona na malowniczym Półwyspie Helskim, otoczona z dwóch stron wodą, zachwyca spokojem i prestiżem. W samym sercu tej nadmorskiej enklawy znajduje się elegancka willa Cztery Żywioły. Jest to kameralna inwestycja, która łączy nowoczesność z nadmorskim stylem życia. Na sprzedaż dwupokojowe mieszkanie o powierzchni 36 m2 składa się z salonu z aneksem kuchennym, z wyjściem na balkon, o ekspozycji południowo-wschodniej, oddzielnej sypialni, łazienki oraz przedpokoju. Lokal wykończony jest w wysokim standardzie. W pełni wyposażony, umeblowany. Gotowy do zamieszkania lub wynajmu. Z jednej strony spokojne wody Zatoki Puckiej, idealne dla miłośników sportów wodnych, windsurfingu, kitesurfingu, żeglarstwa. Z drugiej szerokie, piaszczyste plaże otwartego morza, które przyciągają turystów spragnionych słońca i relaksu.